Ostatnio znowu wyszedł temat reklam na YouTubie i Wietnam będzie przyszykował, szykował pewnego rodzaju ograniczenia, że on będzie dyktował warunki, że YouTube nie może dawać więcej ilości reklam. Fakt, jest to wkurzająca rzecz dla tych ludzi, którzy chcą mieć wszystko za darmo. Aha, za darmo na swoich warunkach. Okej, jest coś takiego jak YouTube Premium. Tak, oczywiście, trzeba za coś dać kasę. Jezu, musisz dać za coś kasę, za usługę. Hmm, no to jest ciekawe, nie? Tym bardziej, że ta usługa jest naprawdę w dosyć niskiej cenie, a patrząc na ilość używanych wszystkich filmików i wyświetleń, to jednak jest dość intensywnie eksploatowany. Więc przepraszam bardzo, gdzie tu jest sens i logika? Jeżeli chcesz mieć coś za darmo, no to sorry, no musisz jakąś daninę złożyć. A jeżeli chcesz mieć na swoich warunkach, no to zapłać. No tak, najgorsze, zapłać, bo przecież wszystko musi być za darmo.